Drodzy przyjaciele,
Meine sehr geehrten Damen und Herren, liebe Freunde,
witam wszystkich bardzo serdecznie w imieniu władz miasta
ich heiße alle sehr herzlich willkommen im Namen der Stadt
i po raz pierwszy w imieniu własnym jako prezydent Otwocka.
und zum ersten Mal im eigenen Namen als Präsident der Stadt Otwock.
W dniach od 29 kwietnia do 2 maja gościliśmy na terenie Otwocka delegację samorządowców z miasta Lennestadt. Jest to miasto bliźniacze, z którym utrzymujemy już kontakty od 15 lat.
Partnerstwo pomiędzy Otwockiem a Lennestadt rozpoczęło się w roku 1992 podpisaniem aktu partnerstwa przez ówczesnego prezydenta świętej pamięci Antoniego Fedorowicza, przewodniczącego Rady Miasta Jerzego Przeździaka, a ze strony niemieckiej przez dyrektora miasta pana Kaufmana i przewodniczącego Rady pana Huberta Nisa. Partnerstwo rozwijało się w minionych latach bardzo dynamicznie.
Die erste Phase war, dass der Kontakt überhaupt zustande gekommen ist durch Institutionen wie Chöre, die Kirche und so weiter.
Pierwsza faza to kontakt chórów, kościołów i innych podobnych.
Die zweite Phase bestand darin, dass durch offizielle Kontakte die Städtepartnerschaft untermauert wurde.
Druga faza to oficjalne kontakty, które podmurowały, jakby dały fundamenty temu partnerstwu.
Im Jahr 2003 ist uns dann anlässlich eines Besuches hier in Otwock, haben wir uns selber die Frage gestellt, wie können wir die Städtepartnerschaft beleben?
W 2003 roku byliśmy z wizytą w Otwocku i zadaliśmy sobie pytanie wówczas, jak możemy ożywić to partnerstwo. I jak możemy połączyć, przybliżyć do siebie mieszkańców Otwocka i mieszkańców Lennestadt.
Und wie können wir die Bürger und Bürgerinnen der Städte Otwock und der Stadt Lennestadt zusammenbringen? Da haben wir festgestellt im Zusammenhang dieses Besuches, dass wir voneinander noch nicht genug wissen.
Podczas tej wizyty stwierdziliśmy, że za mało o sobie wiemy.
Und unter diesem Gesichtspunkt ist dann die Idee dieser Multiplikatorenkonferenz entstanden, wo dann die zur Folge hatte, dass wir Arbeitsgruppen, Teams gebildet haben, die sich einzelnen Themen gewidmet haben.
Wówczas powstał pomysł tej konferencji multiplikatorów. Tak więc stworzyliśmy grupy robocze, które zajmowały się różnymi dziedzinami.
Cała delegacja niemiecka i przedstawiciele samorządu otwockiego podzieleni zostali na zespoły robocze i te zespoły zajmowały się już szczegółowo tematyką, którą w tym roku chcieliśmy wspólnie z miastem niemieckim omówić. Ta tematyka to była organizacja i sposób kierowania oświatą przez samorząd polski, osiągnięcia i organizacja funkcjonowania kultury i klubu sportowego i organizacja życia sportowego na terenie miasta Otwocka.
To jest wychowanek tego klubu, szósty wynik i szósty zawodnik Europy.
In Europa, sechste Platz gesagt, da kommt von diesem Club.
To są najlepsi z zeszłego roku. Tak.
Kontakty pomiędzy miastami bliźniaczymi być może nie są widoczne dla przeciętnego mieszkańca Otwocka w życiu codziennym. Tym niemniej obejmujemy tymi kontaktami szeroką grupę społeczności Otwocka, bo są to i sekcje działające przy domach kultury, a więc i młodzież w nich zorganizowana, są to sekcje sportowe i są to szkoły, i to zarówno szkoły podstawowe, gimnazja, jak i szkoły średnie, a to jest przecież bardzo duża grupa mieszkańców Otwocka.
Wurde nach Otwock mit dem Zug verfrachtet.
No, w tej chwili zadomowiły się tutaj łabędzie, kaczki.
Und jetzt sehen wir hier viele Schwäne, viele Enten. Ihr Leben.
Dużo otwocczan i tutaj mieszkańców Parczewa czy okolicznych miejscowości przyjeżdża tu na żeby sobie...
Nasze społeczności również otwierają się na siebie, są bardziej wobec siebie wyrozumiałe i tolerancyjne, bardziej rozumiemy kulturę naszego zachodniego sąsiada, jak wydaje mi się również mieszkańcy Lennestadt otwierają się więcej na kulturę Polski. Samorząd niemiecki i samorząd polski działają trochę w innych uwarunkowaniach prawnych i stąd niektóre rozwiązania różnią nasze miasta bliźniacze. Tym niemniej poznając sposób organizacji funkcji samorządowych jednego i drugiego miasta, w ramach obowiązującego prawa każdy z przedstawicieli samorządów może wybrać coś, co jest możliwe do przeniesienia na jego własny grunt i korzystać z tych doświadczeń i tych rozwiązań, które funkcjonują.
Dzisiejsza konferencja jest jak gdyby zwieńczeniem 15 lat wzajemnych kontaktów i relacji, jakie występują pomiędzy naszymi miastami. Celem konferencji było określenie pewnych kierunków pracy w zespołach roboczych. Udało nam się osiągnąć cel określony zarówno przez partnerów niemieckich, jak i przez naszych przedstawicieli zespołów roboczych.
Wir haben dann an diesem Wochenende die Gedanken und Ideen, die wir in Lennestadt entwickelt haben, fortgesetzt, vor dem Hintergrund, dass diese Multiplikatoren anschließend in die Bürgerschaft gehen und unsere Gedanken da vortragen.
Podczas tego weekendu kontynuowaliśmy pomysły i postanowienia, które opracowaliśmy w Lennestadt, z celem takim, aby ci multiplikatorzy wrócili do domu i wtopili się w lud, przekazując te pomysły.
Die einzelnen Oder beziehungsweise Teams werden immer jetzt ab jetzt in Kontakt bleiben, weil und es hilft dabei, dass die Personen sich jetzt kennen.
Członkowie tych grup roboczych będą teraz w stałym kontakcie, co jest możliwe dzięki temu, że poznali się osobiście.
Und wir erhoffen uns dadurch, dass immer mehr Bürger und Bürgerinnen mit diesem Gedanken der Städtepartnerschaft konfrontiert werden.
I mamy nadzieję, że coraz więcej mieszkańców właśnie zostanie skonfrontowanym z tą ideą tych miast partnerskich.
Durch diese Idee werden noch mehr Kontakte entstehen und es werden wahrscheinlich mehr Besuche stattfinden.
Właśnie poprzez ten pomysł, tę ideę powstanie więcej kontaktów, powstanie więcej wizyt.
Das ist unser Gedanke und da wollen wir jetzt dran arbeiten.
Taka jest nasza idea i nad tym chcemy pracować.
Zwieńczeniem trzydniowych obrad będzie przygotowanie i opublikowanie specjalnego dokumentu w postaci wydawnictwa ilustrowanego określającego kierunki naszych wzajemnych kontaktów na najbliższe 4 lata.